Witajcie, jestem Aline i będę waszym przewodnikiem po Izraelu. Dziś podążymy śladami Jezusa, wspólnie przejdziemy drogą krzyżową i odwiedzimy Ogród Grobu. Zostańcie z nami do końca, ponieważ czeka nas specjalny wywiad. To zaczynamy. Nasza wycieczka rozpoczyna się w sercu muzułmańskiej dzielnicy Starego Miasta Jerozolimy. Tutaj znajdowała się twierdza Antonia i to właśnie tutaj Poncjusz Piłat skaże Jezusa na śmierć przez ukrzyżowanie. To tutaj Jezus zostanie ubiczowany, otrzyma koronę cierniową i krzyż. Dlatego cała droga, którą teraz przejdziemy, to droga, którą Jezus przeszedł, niosąc krzyż. Właśnie weszłyśmy teraz do sklepu z antykami. Dlaczego? Abyśmy zobaczyły tę ścianę tutaj. Ta ściana jest częścią twierdzy Antonii, oryginalnej twierdzy zbudowanej przez Heroda. Dotarłyśmy do bardzo ważnego punktu na tej drodze do jej rozgałęzienia. Jeśli teraz pójdziemy w prawo, dotrzemy w kierunku Ogrodu Grobu. Ale jeśli poszłybyśmy w lewo, dotarłybyśmy w kierunku Grobu Świętego. O tej dyskusji porozmawiamy później, ale na razie pójdziemy w kierunku Ogrodu Grobu. A te kamienie, po których teraz idziemy, to oryginalna nawierzchnia z czasów Jezusa. Kilometrowa ścieżka prowadzi cały czas pod górę. Kontynuujmy wspinaczkę. Często ludzie są zaskoczeni, widząc bałagan i handel tutaj na Via Dolorosa. Ale taka jest rzeczywistość od czasów Jezusa. Poncjusz Piłat, rzymski namiestnik, każe Jezusowi nieść krzyż między ulicami miasta, przed sklepami, szkołami, aby jak najwięcej osób zobaczyło jego upokorzenie i cierpienie. A teraz wychodzimy przez bramę damasceńską. Przypominam, że Jezus został ukrzyżowany poza murami miasta. Jeśli wycieczka Ci się podoba, udostępnij ten film znajomym. Docieramy do Ogrodu Grobu. Nasz przyjaciel Jan jest tutaj, aby nas powitać.
Szalom, witajcie, witamy serdecznie.
Jesteśmy teraz przed Kalwarią. Możemy tutaj zobaczyć to zdjęcie sprzed ponad 100 lat, które pokazuje kształt tej twarzy przypominającej czaszkę. Niestety kilka lat temu była śnieżyca, która oderwała nos będący częścią kształtu tej twarzy. Ale tutaj za czasów Jezusa było to miejsce ukrzyżowań i kamienowania. To tutaj zostanie ukrzyżowany. To miejsce zostało odkryte w 1874 roku przez niemieckiego archeologa Konrada Ticka i zauważył on, że ta okolica, w której się znajdujemy, idealnie pasuje do opisu wydarzeń z życia Jezusa. Naprzeciwko Kalwarii obecnie widzimy ten arabsko-muzułmański dworzec autobusowy. Oni odmawiają sprzedaży tego terenu i dlatego codziennie widzimy tutaj ten bałagan. To przepiękne miejsce, po którym teraz spacerujemy, należało do Józefa z Arymatei, podobnie jak grób wykuty w skale, który zaraz zobaczymy. Tutaj widzimy grób wykuty w skale. Przy wejściu widzimy ten rowek, w którym znajdował się wielki kamień używany do zamykania wejścia do grobu. A teraz wejdziemy do środka i go poznamy. W piątek ciało Jezusa zostanie tutaj przyniesione i umieszczone w tym miejscu. Grób zostanie zamknięty, a w niedzielę zostanie znaleziony tutaj pusty. Ten krzyż, który widzimy przed sobą, został namalowany w okresie bizantyjskim, czyli w pierwszym okresie chrześcijańskim Izraela. Pokazuje to, że to miejsce było już miejscem modlitwy chrześcijańskiej od czasów pierwszych chrześcijan w Ziemi Świętej. Jak wiecie, jest święty grób i jest tutaj ogród grobu. I chciałam Ci zadać pytanie, jaka jest Twoja opinia na temat tych dwóch miejsc?
Cóż, jedną rzecz wiemy. Oba te miejsca mają znaczenie historyczne. Zarówno Kościół Grobu Świętego, jak i to miejsce tutaj. Tam tradycja jest znacznie starsza, a to miejsce tutaj jest dużo nowsze. Jednak tutaj można bardzo dobrze zobaczyć to, co jest napisane w Biblii. Biblia mówi w Ewangelii Jana, że w pobliżu miejsca ukrzyżowania był ogród, miejsce rolnicze. I mamy tutaj te tłocznie z okresu rzymskiego, co pokazuje, że była tu duża uprawa winorośli. I ten grób również pochodzi z tamtego okresu. Biblia mówi, że Józef z Arymatei miał duży rodzinny grób. Był człowiekiem zamożnym.
I ten grób pasuje do tego, co jest napisane w Biblii. Ciekawą rzeczą, o której mówi Biblia, jest to, że po szabacie kobiety wracają, by przygotować ciało Jezusa. Wchodzą do grobu i patrzą na prawą stronę, gdzie widzą młodzieńca ubranego na biało, siedzącego. Więc w tym grobie tutaj możesz bardzo dobrze zobaczyć to, o czym mówię. Każdy, kto podejdzie tutaj do wejścia do grobu i się pochyli, zobaczy bezpośrednio miejsce, o którym mówi Biblia. Więc można to bardzo dobrze zobaczyć. A ludzie, którzy tu przychodzą, wyciągają własne wnioski. Cóż, jest tu bardzo pozytywny aspekt, ponieważ pasuje to do tego, co jest napisane w Biblii i ludzie mogą zobaczyć to na własne oczy. A ta ryna tutaj, ten mały mur tutaj, to było miejsce, gdzie obracał się kamień. Pamiętasz historię, w której Biblia mówi, że kobiety martwiły się, kto odsunie kamień od wejścia do grobu? Tutaj możemy zobaczyć coś, co Biblia nam pokazuje na własne oczy.
Więc bardzo dziękuję, Janie. I to bardzo dobrze podsumowuje to, co jest tutaj napisane. Nie ma go tutaj, bo zmartwychwstał i to jest naprawdę najważniejsze. To miejsce jest pełne wiary i emocji. Mam nadzieję, że wycieczka się podobała. Jeśli tak, subskrybujcie kanał. Pozdrowienia z Jerozolimy, do następnego razu.